Interaktywne spotkanie warsztatowe. Trening odczuwania siebie poprzez głęboką wewnętrzną aktywację potencjałów. To, co nas prowadzi, to poznanie, odczuwanie rzeczywistego świata swojej głębi. To połączenie ze źródłowością samego siebie. Podczas takiego spotkania każdy uczestnik przez cały czas jego trwania bierze aktywny udział w całym przedsięwzięciu, odkrywając krok po kroku emocje, myśli, znaki, symbole, słowa, które go prowadzą. Każdy krok, który stawiamy w naszym codziennym życiu, jest niezwykle ważny. Jeden wypływa z drugiego i niewątpliwie determinuje ten kolejny. Jak postawić ten właściwy krok? Jedno z bardzo istotnych spostrzeżeń, które warto w sobie zauważyć, to świadomość bieżących uczuć, myśli i doznań z ciała. Czy dostrzegamy, jak łatwo umysł ucieka w przeszłość lub przyszłość? Jak łatwo wędruje od jednej myśli do drugiej? Bycie uważnym pozwala zauważyć różne nawykowe reakcje na zdarzenia w życiu i uwolnić się od tych automatyzmów. Pogłębianie świadomości własnego doświadczenia, doznań, uczuć, myśli oraz zwiększanie świadomości stopniowo wzmacnia umiejętność uwalniania się od automatycznych reakcji. Bycie obecnym mimo tendencji do szukania przyjemności i unikania nieprzyjemności jest tym, co nas właśnie uwalnia. Nie należy udawać, oszukiwać się, że jest inaczej niż jest. Jeśli są trudne uczucia, myśli czy doznania, nie udawaj, że ich nie ma. Nie wizualizuj sobie, że jest inaczej niż jest. Po prostu pozwól danemu doświadczeniu być. Ucieczka, wypieranie, tłamszenie doświadczenia często potęguje negatywne stany. Wzmacnia lęk, gniew, napięcie czy przygnębienie, intensyfikując niejednokrotnie myślenie o tym, od czego się ucieka. Bo przecież myśli nie są faktami. Radykalna zmiana stosunku do myśli przynosi poczucie głębokiej ulgi, wolności i wyzwolenia. A gdy pozwolisz wszystkiemu zaistnieć w twojej przestrzeni, dostrzeżesz i potencjały, i swoje możliwości. W zależności od tego, z czym się identyfikujesz, to tym jesteś. Cały wszechświat wraz ze swoimi potencjałami przepływa przez ciebie. Z czym się utożsamiasz? Gdy poczujesz sens w realizacji celu, zaufasz sobie, to właśnie wtedy odkrywasz całe piękno przepływów, potencjałów w sobie. Odkrywasz, czujesz i wreszcie jasne jest to poczucie tego sensu i tego celu.